Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie z pięknej Szczawnicy, gdzie spędzam taki treningowy all-inclusive weekend. Skupiam się na wielkiej prehybie, która nadchodzi, czyli czterdzieści pięć kilometrów, dwa tysiące metrów przewyższenia w ramach biegów w Szczawnicy. Tak więc zrobię sobie taki rekonesans trasy, troszkę tam jakościowo staram się wpleść fajne odcinki. A dzisiaj mam luzik i uznałam, że pójdę go zrobić na płaskim w stronę Czerwonego Klasztoru, czyli będzie po prostu tak pięknie, bo będzie to przełom Dunajca, więc gwarantuję Wam, że widoki i atmosfera na pewno będzie dziesięć na dziesięć. Jednak ja nie o pięknej atmosferze dzisiaj tu chciałam z Wami pogadać, a raczej o fundamentach treningu wytrzymałościowego pod biegi ultra. Sądzę, że dzisiejszy odcinek zainteresuje nie tylko osoby, które dopiero zaczynają, ale również te, które już trenują pod biegi ultra, bo może czegoś nowego się dowiedzą, a ja chętnie podzielę się swoją perspektywą. Pierwszą fundamentalną sprawą, jeżeli chodzi o trening taki wytrzymałościowy, pod biegi super długie dystanse ultra, to jest oczywiście budowanie tej wytrzymałości na treningu. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że nie możemy koncentrować się na wszystkim. Co mam na myśli? Nie możemy tak trenować, żeby w tym samym czasie budować szybkość, wytrzymałość, siłę i jeszcze milion tysięcy innych rzeczy. Bez względu na to, czy kierujecie się taką klasyczną periodyzacją, czy może inaczej dzielicie sezon, sezony na cykle makro, mikrocykle, mezocykle, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby móc skoncentrować się na konkretach w określonym czasie. To znaczy, opowiem Wam to na przykładzie mojego sezonu, to znaczy wraz z jego początkiem koncentruję się głównie na szybkości w treningu biegowym oraz na budowaniu siły podczas treningu siłowego na siłowni. Dlaczego na szybkości? Bo jest to jedyny moment dla mnie taki, żebym ja mogła pobawić się na tych krótszych dystansach, wyższa intensywność, a po drugie, żeby móc zwiększyć swoją prędkość na dłuższych biegach, trzeba również przyspieszyć na tych krótszych. Dlatego też pierwsza fundamentalna zasada to, żeby nie koncentrować się na wszystkich możliwych aspektach naszej fizjologii, zdolnościach w tym samym czasie, a raczej żeby to rozdzielić. Druga sprawa to jest budowanie objętości w sposób progresywny, czyli taki stopniowany. Nie narzucajmy sobie zbyt dużej presji od samego początku i tą objętość nie róbmy jakąś kosmiczną, bo się naczytaliśmy, naoglądaliśmy na Stravie, na kanałach społecznościowych, że prosi to biegają tyle i tyle. No super, ale to nie jest realne, jeżeli chodzi o naszych, o nas, pasjonatów, amatorów e, biegania, którzy mają pracę, rodzinę.
Pamiętajmy, że ta objętość może naprawdę z takiej malutkiej objętości bardzo fajnie wzrosnąć długofalowo i zbudować fajny fundament na cały sezon i sezony. I teraz objętość nie warto liczyć w kilometrach, ponieważ mówimy o treningach długodystansowych górskich i tutaj liczy się czas, bo to, że zrobisz dwadzieścia kilometrów w Tatrach, to się nijak ma do dwudziestu kilometrów w Beskidzie Niskim. Dlatego też warto tą objętość patrzeć pod kątem czasu spędzonego na treningu, a niekoniecznie kilometrażu. Trzecia sprawa to jest budowanie treningu w oparciu o zmęczenie. Nie bójcie się tego zmęczenia, jakoś ten organizm musi się zaadaptować do tego, że, że będzie dostanie po prostu wciry na tym, na tym ultra. Dlatego też nie bójcie się tego poczucia, że będzie po prostu y, trochę ciężej, trochę y, bardziej będziecie zmęczeni, ale tutaj włącza się też praca na samopoczucie i na to, żeby y, móc wychwycić to, czy jesteście zmęczeni, czy może przetrenowani. Wiecie co, tak się zastanawiałam nad tym drugim punktem i byłam przekonana, że powiem o jedzeniu. Ale tak sobie tu biegłam, siedzę w takich pięknych okolicznościach przyrody i doszłam do wniosku, że to wcale nie jedzenie jest tym drugim filarem fundamentów biegania długodystansowego, a nasza głowa, bo osobiście uważam, że nasze przygotowanie fizyczne jest tak samo ważne jak nasze przygotowanie mentalne. I nie chcę być absolutnie coachowa, ciskać Wam frazesów, bo uważam, że w momencie jak inwestujemy swój czas, wysiłek w mądry trening wytrzymałościowy, w ogóle taki ogólnorozwojowy, inwestujemy swój czas w siebie, to inaczej też o sobie myślimy. Bo wiecie, nie można długofalowo biegać biegów ultra, jeżeli coś chcecie sobie udowadniać. A jak przebiegnę setę to, jak zrobię to, to wydarzy się tamto. Nieprawda. Może coś się wydarzy w tej naszej głowie, ale generalnie jeżeli chodzi o nas jako ludzi, to my nie potrzebujemy tego biegać, żeby nadać sobie jakiejś dodatkowej wartości. I teraz w momencie, jak będziemy mieć paliwo pod tytułem takie mentalne, muszę to zrobić, bo inaczej nie będę wart, albo powiedziałem już kumplom, że robimy taki, taki bieg, to to jest krzywdzące. Najważniejszym w bieganiu dla mnie długodystansowym jest to, że ja całkowicie zmieniłam narrację na temat swojej własnej osoby. Ja jestem wobec siebie bardzo życzliwa. Nawet jak mam gorszy moment, to nie mówię, ale jesteś beznadziejna. Nie mam takiego negatywnego self-talku, tylko jestem mocno wspierająca. W zasadzie, dziewczyno, słuchaj, Niewiele zostało do tego punktu. Dawaj śmiało. I to, o czym ja teraz mówię, czyli taki, e, taki życzliwy stosunek wobec siebie, wspierający, naprawdę doceniam to, na ile moje ciało mi pozwala w tym życiu i, i dziękuję mu za to. I te wszystkie biegi długodystansowe, możesz jeden przebiec i z negatywną narracją, ale żeby kontynuować to, rozwijać, rozwijać siebie, kurde, musisz dać sobie szacunek, sobie za ten wysiłek. I inwestycja swojego czasu, wysiłku w trening, w mądry trening, to pierwszy krok w budowaniu tak naprawdę szacunku takiego do siebie, jeżeli już go nie mamy, za to, co wkładamy w tą naszą pasję. I uważam, że absolutnie podstawową rzeczą jest to, żeby podejść psychologicznie do siebie i nie tak, wiecie, gogginsowo.
Just got to run a hundred twenty mile week, two thousand pull-ups, four thousand push-ups, and hundreds of reps at the gym.
Będziesz się męczyć, to wszystko można fizycznie naprawdę przetrenować, ale nikt cię nie nauczy szacunku do siebie, jak jeżeli ty sam tego nie zrobisz. Dlatego uważam, że drugim bardzo ważnym punktem jest to, żeby mieć wobec siebie szacunek, wspierać się, bo nikt nas nie wesprze na tych wielogodzinnych, czasami nawet kilkudziesięciogodzinnych biegach, jeżeli sami nie popchniemy się do przodu. Ja się już wygadałam <laughs> z kolejnym takim filarem tego mojego biegania długodystansowego, ponieważ jest to jedzenie. Gdybyśmy nie jedli i nie jedli dużo, nie odżywiali się, to byśmy nie mieli z czego w ogóle biegać. I proszę, pamiętajcie o tym, że nie biegamy na głodnego, nie głodzimy się na bieganiu i nie przytrzymujemy się do obiadu czy do kolacji po treningu. O co mi chodzi? Chodzi mi o to w tym naszym treningu do ultra jest to, żeby naprawdę jak amen w pacierzu co czterdzieści czterdzieści pięć minut albo wcześniej, jeżeli tego potrzebujecie, to jest sprawa bardzo indywidualna i jemy na treningach. I teraz tak, jeżeli my nie będziemy przyswajać w zależności od masy ciała i indywidualnej, fizjologicznej postaci, yy, między sześćdziesiąt a sto gram węglowodanów, to jest do przetrenowania, to po prostu nie udźwigniemy takich długich biegów. To się zawsze zemści w momencie, jeżeli nie jemy, zapominamy, jemy potem więcej. Wierzcie mi, że ten organizm naprawdę nie jest głupi i nie robi nam na złość żołądkowymi ekscesami, tylko że o, to jest czegoś sygnałem i albo to wysłuchasz na treningach, albo to olejesz, będziesz robić swoje, a na pewno organizm się po prostu zemści i nie przeciwko tobie, tylko po prostu chęcią przeżycia on tak będzie reagował. Dlatego też pierwsza rzecz, systematyczność jedzenia na treningach. Dwa, to jest, e, nauczenie swojego, mm, organizmu i przyzwyczajenie go do pewnych produktów, do ilości tych węglowodanów. Pamiętajmy, że nie możemy się przeładować, bo my nie jesteśmy w stanie przyswoić do określonej liczby węglowodanów. Musimy to również, e, wodą, e, no, wodą to skorelować, żeby nam się to w ogóle przyswoiło. I trzecia, najważniejsza rzecz, żeby pamiętać o tym, że, że bez jedzenia też po treningu nie ma dobrej regeneracji. A jak nie ma do-, dobrej regeneracji, to nie ma dobrego biegu. Ale odnośnie regeneracji skaczemy już do kolejnego filaru. Regeneracja. Wiecie co? Odnoszę takie wrażenie, że to właśnie my, pasjonaci biegów i nie tylko, też rowerowi, czy jakkolwiek to nazwiemy, mamy jakąś taką niesamowitą potrzebę robienia więcej, niż jest to konieczne do tego, żeby mieć dobry rezultat w tych naszych działaniach sportowych i nie tylko. No bo popatrzcie na to tak logicznie. Jeżeli mówimy o profesjonalistach, biegaczach, rowerzystach, yy, szermierzy, to oni wszyscy odpoczywają, bo uwaga, uwaga, to właśnie podczas odpoczynku następuje rozkwit, adaptacja, to wszystko, co pracujemy, czyli to, co budujemy, ma prawo nam się zbudować właśnie w momencie, kiedy odpoczywamy. Patrzmy na temat treningu pod ultra jako na inwestycję, długą, spokojną inwestycję. Zwraca nam się to powolutku, stopniowo. To trochę tak, jakbyśmy zainwestowali w jakieś takie, powiedzmy, obligacje, czyli mamy mały zwrot, ale pewny przez długi czas. Dlatego też moja wielka prośba. Jeżeli trenujecie do biegów ultra, długodystansowych, bierzcie to jako inwestycję na długo. Odpoczywajcie, śpijcie, pamiętajcie, żeby móc zrobić full naszych możliwości przez kilkadziesiąt czasami godzin na długich biegach, musimy mieć wypoczęty organizm. Dbajmy o niego, bo mamy jedno życie, jeden organizm, a on naprawdę nie chce nam robić na złość, więc śpijmy, medytujmy, po prostu dbajmy o siebie. Chciałam Wam przekazać taką moją myśl. Uważam, że biegi ultra dużo są w stanie wybaczyć. Oznacza to, że możesz mieć problemy żołądkowe, problemy z nogą, możesz mieć wiele rzeczy, które Cię wyautują całkowicie z rywalizacji na biegach krótkich. Tutaj jednak masz szansę nie tylko ukończyć ten bieg, ale również wciąż rywalizować na wysokiej pozycji. A dlaczego? Dlatego, że abstrahując od tego, że tempo nie jest tak intensywne, to jednak masz ten czas dla siebie. I teraz, jeżeli pojawia Ci się jakaś przeszkoda fizy- fizjologiczna, fizyczna, psychiczna, to jesteś w stanie to y, obejść. Nawet jeżeli to zajmuje kilka godzin, to dasz sobie radę. I teraz uważam, że wkomponowanie w trening treningu siłowego, rozciągania, objętości na rowerze, pływając, sprawia, że stajemy się jednostkami silnymi nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Mamy fajnie zbudowane nogi, fajnie zbudowane ręce, ale nie, że fajnie wyglądają, jesteśmy estetyczni, tylko że jesteśmy silni. Silni w tym, żeby poruszać się naprzód, mamy silną głowę i nie boimy się po prostu tego, Że coś nie do końca może wyjść zgodnie z, że coś nie pójdzie zgodnie z naszym planem. To też musimy przetestować. Tak więc to jest kolejny filar. Nie bójmy się porażek. Ja w ogóle nie uznaję czegoś takiego jak porażka. Wszystko jest lekcją. Jak lekcja, to znaczy, że to jest nie do końca dobrze przyjęty żel podczas treningu. To jest skręcona kostka. To jest kryzys i ściana, bo nie dostarczamy sobie energii, albo w ogóle takie przemęczenie już, jejku, ile tych kilometrów mogę klepać. Słuchajcie, to wszystko trzeba przetestować i jeżeli my się nastawimy, że będzie ciężko, ale mamy przetestowane swoje zachowanie, to jest to również filarem tego treningu długodystansowego. Powolutku docieram już do Czerwonego Klasztoru i jest to dobry moment, aby zamknąć klamrą to wideo. Jeżeli mielibyście wynieść jedną rzecz na temat biegów ultra, to byłoby to, żeby nie odbierać sobie radości z nauki. Nie wymagać od siebie perfekcji, mieć najlepsze buty, najlepsze żele, że nie wiem, że wszystko zagra idealnie. Nie musi, bo ultra to nie jest wszystko gra idealnie, tylko to jest troszkę taka alegoria życia, że naprawdę tutaj wygrywają ci, którzy są w stanie tak naprawdę przezwyciężyć wszystko to, co poszło wbrew ich myśli i planom. I tak na to patrzcie, że jest to przygoda, jest to piękna przygoda i przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o mnie, to biegi ultra całkowicie odmieniły moje życie i to nie przez to, że zrealizowałam, wygrałam czy cokolwiek, tylko że ten trening stał się stałą częścią mojego życia i pozwolił mi trochę zre- zredefiniować siebie i swoje życie, spojrzeć troszeczkę inaczej na wartości, na to, co chcę od tego życia. I tego też Wam życzę, żeby to bieganie ultra było dla Was samych, dla samego tego faktu biegania, realizowania siebie, a nie odhaczania i takiego romantycznego udowadniania sobie czegoś, bo jest to piękne. Biegi ultra są cudowne <laughs> i mam nadzieję, że i Wy tego doświadczycie. Trzymam mocno za Was kciuki. Dajcie znać, co Wy sądzicie na temat filarów biegów ultra. Trzymajcie się, pa pa!